Co to znaczy być w wyrównaniu? To znaczy być tam, dokładnie tam, gdzie masz być po to, by realizować to, po co tu jesteś. Cel duszy, czy twoją misję. Wiem, że niektórzy z was nie wierzą w duszę. Ja wierzę. Wierzę w to, że mamy duszę, że jesteśmy duszą, która jest tylko ubrana w ciało i że przyszliśmy tutaj w określonym celu. Każdy z nas ma taki cel, który mamy realizować. Jeżeli płyniemy tylko z nurtem, nie opieramy się, nie wykonujemy sami jakichś dziwnych, chwiejnych działań, to jesteśmy w wyrównaniu wtedy. Możemy nic nie robić, możemy się poddać po prostu i płynąć z nurtem. I to jest tak naprawdę najszybsza, najprostsza droga do tego, by ten cel, który nasza dusza ma wyznaczony na dane wcielenie, realizować. Po drodze oczywiście pojawiają się różne kamienie, różne odnogi rzeki, w którą możesz wpłynąć. Jeżeli zdecydujesz się skręcić z tej głównej ścieżki, która jest ci przewidziana, będzie to najprawdopodobniej ślepy zaułek albo droga, która jest okrężna, ale i tak, i tak w końcu doprowadzi cię do tego głównego nurtu. Ja to tak zawsze widzę i tak to sobie tłumaczę, że jeżeli pojawia się coś w moim życiu, gdzie od razu na przykład słyszę, że to nie dla mnie, lub próbuję ten głos zagłuszyć, bo wydaje mi się to atrakcyjne, ciekawe, interesujące. I tak okazuje się, że to są ślepe zaułki, z których później większym lub mniejszym kosztem trzeba jakoś wrócić do głównego nurtu i odpuścić. Tak naprawdę im szybciej odpuścimy, tym lepiej. Byłam wielokrotnie w takich sytuacjach, gdzie mimo tego, że czułam, że coś nie jest dla mnie, miejsce, sytuacja, ludzie, szłam w zaparte, bo wydawało mi się, że może mi się tylko wydaje, że to nie dla mnie.
Koszty były tylko większe niż odpuszczenie na samym początku. Dlatego teraz staram się żyć tak, by na bieżąco sprawdzać, czy coś jest w wyrównaniu, czy nie. A jeżeli tylko są sygnały, że nie, jeżeli tylko czuję to, wiem albo dostrzegam gdzieś z zewnątrz, to po prostu odpuszczam. Mimo tego, że to boli, tak? To boli mnie, boli inne osoby czasami, ale wiem, że to jest potrzebne. Oczywiście taki ślepy zaułek może też być po to, żeby czegoś doświadczyć, żebym ja mogła czegoś doświadczyć, żeby czegoś mogły doświadczyć te osoby. Ale gdy tylko czujemy, że to nie jest dla nas, to naprawdę odpuśćmy. Nie trzymajmy się kurczowo ludzi, sytuacji i miejsc. Wieloletnie przyjaźnie się rozpadają, rozpadają się związki, rozbijają się rodziny. To jest wszystko kwestia wibracji, kwestia rozwoju, kwestia lekcji, które mamy do przerobienia, kwestia tego, że mieliśmy kogoś spotkać, czegoś doświadczyć, ktoś miał spotkać nas i czegoś doświadczyć, czegoś się nauczyć. Jeżeli nie nauczymy się, to wpadamy drugi raz w tę samą sytuację, trzeci, czwarty, piąty, dopóki się nie nauczymy. Mówię o tym, bo wszystkiego tego doświadczyłam i staram się zauważać te schematy w swoim życiu po to, by nie powielać błędów, by nie przerabiać po raz setny tej samej lekcji. I za każdym razem, gdy podejmę inną decyzję niż w przeszłości, okazuje się, że wchodzę w jakiś zupełnie inny rozdział. Ale na pewno lekcja związana z odpuszczaniem jest bardzo, bardzo u mnie aktualna. Wiem, że kolektywnie też bardzo mocno to się dzieje z wieloma osobami, z którymi rozmawiam. Przeżywają one to samo. Tak? Rozpadają się związki, przyjaźnie, relacje, długie, krótkie. Nagle okazuje się, że nie mamy o czym rozmawiać. Przestają nas interesować płytkie rozmowy. Albo też my tkwimy w miejscu, a ludzie wokół nas ewoluują, a my stawiamy opór. Więc zostawiają nas i idą dalej. I to jest naturalne. I to jest naturalne, że towarzyszy temu żal, smutek. Ale cały czas ważne, by powtarzać sobie i wiedzieć, że to wszystko dzieje się dla naszego najwyższego dobra. Nawet jeżeli teraz tego nie widzimy, to za chwilę okaże się, że to miało głębszy sens. Dlatego po prostu jedyne, co możemy zrobić i to, co ja Wam, kochani, polecam z całego serca, to zaufać, że to wszystko do czegoś prowadzi, że to wszystko ma sens, że to wszystko jest proces, że to wszystko do czegoś za chwilę będzie potrzebne, nawet jeżeli tego nie widzimy. Im mocniej uda nam się zaufać i im mniej będziemy stawiali oporu, tym łagodniej to wszystko przejdzie dla nas i dla osób, które nas otaczają. Dlatego, kochani, trzymajcie się w tym czasie, który może być trudny, może być wymagający. Przechodzimy przez to naprawdę wszyscy. Trzymajcie się, przesyłam Wam dużo ciepła, dużo światła i spróbujcie po prostu zaufać. Pięknego dnia.